Historia na wyciągnięcie ręki. Odkryj z nami sekrety przeszłości władcy legendarnego, czyli początki państwa polskiego. W historiografii polskiej początki państwa zwykle umieszcza się w X wieku. Jednak najstarsze źródła historyczne łączące Słowian z tymi terenami pochodzą z dokumentów, gdzie pojawia się wzmianka o ludziach zwanych Wiślanami lub kraju Wiślan. Kraj Wiślan lokalizowany jest przeważnie w rejonie Górnej Wisły. To świadczy o istnieniu zorganizowanej społeczności słowiańskiej na tych terenach już w IX wieku. Co do dynastii Piastów, nazwa ta zaczęła być używana dopiero na początku czasów nowożytnych. Wcześniej istniały legendy o przodku tej dynastii, znanym jako Piast. Sama nazwa Piastowie jako określenie dynastii nie była używana wcześniej. Termin ten, mimo późnego pojawienia się, głęboko zakorzenił się w polskiej tradycji i historiografii. Termin Polanie, od którego wywodzi się nazwa Polski, nie jest znany z żadnych wczesnych źródeł. Pojawia się dopiero około roku 1000. Termin ten występuje nie jako nazwa plemienia, ale w kontekście państwowym. Odnosił się do wszystkich poddanych pierwszego historycznego króla Polski, Bolesława Chrobrego. Fakt ten sugeruje, że pojęcie Polanie musiało istnieć wcześniej, skoro mogło zostać użyte do określenia całej zbiorowości poddanych króla. Jednakże pozostaje to przedmiotem dyskusji i badań historycznych, kiedy dokładnie pojawiła się nazwa Polanie i jak ewoluowała w czasie. W X wieku historia łacińskiej Europy jest często opisywana jako barbarzyńska, z powszechnymi konfliktami i brakiem stabilności politycznej. Wszyscy walczyli z wszystkimi, co prowadziło do chaosu. Po renesansie karolińskim, okresie wielkiego ożywienia intelektualnego, nastąpił znaczny upadek. Wiele dzieł powstało wcześniej, lecz w X wieku niemal nic nie było pisane. Mediewiści udowodnili, że od 99 roku do 96 wieku prawie nie powstały żadne ważne dzieła pisane. Brak jest dowodów na twórczość intelektualną. Porządek karoliński, który zapewniał ład i stabilność, rozpadł się na przełomie IX i X wieku. Nastąpił powrót do bardziej barbarzyńskich form życia i społecznego niepokoju. Dodatkowo sytuację pogarszały najazdy z różnych stron świata.
Od południa atakowali Saraceni, czyli muzułmanie, od północy Wikingowie, a od południowego wschodu Madziarzy, czyli Węgrzy. Takie warunki powodowały destabilizację, brak bezpieczeństwa i uniemożliwiały rozwój kulturalny i intelektualny w wielu regionach. Był to czas wielkiego zamętu i niepewności. Wczesne dzieje Polski i jej władców są słabo udokumentowane, ponieważ brakowało piśmiennictwa i kronik. Sytuacja zmieniła się w szóstym dziesięcioleciu X wieku. Wtedy na terenach dawnego państwa karolińskiego powstało państwo wschodniofrankońskie, zwane z perspektywy Polski Niemcami, co zmieniło sytuację polityczną i kulturową regionu. Otton I Wielki, władca tego państwa, odnowił tytuł cesarski, co przyczyniło się do stabilizacji regionu oraz ożywienia życia intelektualnego w okolicy. Brak wcześniejszych źródeł pisanych sprawia, że nasza wiedza o wczesnych polskich władcach sprzed Mieszka I jest ograniczona i opiera się głównie na legendach. Poszukiwanie korzeni polskiej państwowości sprzed panowania Mieszka I napotyka na problem ograniczonej liczby źródeł historycznych i rzadkości piśmiennictwa w tamtych czasach. Zachodnia Europa, zajęta swoimi problemami, nie zwracała wiele uwagi na wschodnie obszary kontynentu, co dodatkowo ogranicza naszą wiedzę o wczesnych Słowianach. Słowianie jako grupa etniczna pozostają przedmiotem zainteresowania i debaty naukowej, ponieważ ich początki i najdawniejsze siedziby są niejasne i sporne. Niektórzy uczeni twierdzą, że korzenie słowiańszczyzny znajdują się nad Wisłą i Odrą, jednak najstarsze potwierdzone źródła o Słowianach pochodzą dopiero z połowy VI wieku. Te źródła nie wskazują jednoznacznie, że Słowianie zamieszkiwali tereny dzisiejszej Polski, a co działo się przed tym okresem, pozostaje tajemnicą. Dokładne miejsce pobytu Słowian pozostaje nieznane. Możliwe, że ukrywali się pod inną nazwą. W kontekście Mieszka I tradycyjne przekazy wiążą go z Gnieznem. Przekazy sugerują, że Mieszko był rodzimym władcą. Jednak ta opinia nie jest jednomyślnie akceptowana przez wszystkich badaczy i historyków. Istnieją różne hipotezy, w tym teoria wikińska. Według niej Mieszko lub jego przodkowie mogli pochodzić z Wikingów. Argumenty za teorią wikińską nie są wystarczające ani jednoznaczne.
Jednym z nich jest pochodzenie imienia Mieszko, które jest tajemnicze i rzadko spotykane. Imię Mieszko było różnie interpretowane, między innymi jako polska wersja skandynawskiego imienia Biern. Niektórzy uczeni spekulują, że Mieszko to drugie imię księcia nadane przy chrzcie. Pierwsze imię Dago też mogło mieć skandynawskie korzenie. Teoria ta opiera się na dokumencie zaczynającym się od słów Dagome Iudex. To streszczenie aktu, w którym Mieszko powierzył państwo Stolicy Apostolskiej. Niektórzy badacze uważają, że Dagome to obca forma prawdziwego imienia Mieszka, pochodzącego ze Skandynawii. Profesor Przemysław Urbańczyk przedstawił inną hipotezę. Według niej przodkowie Mieszka mogli przybyć z Moraw po upadku państwa wielkomorawskiego. Na początku X wieku pewne grupy ludności z Moraw zaczęły osiedlać się na ziemiach polskich, co mogło wpłynąć na pochodzenie Mieszka. Kilka rodów, uciekając przed atakującymi Węgrami, mogło udać się na północ i osiedlić nad Wartą i Wisłą. Trudno jednak jednoznacznie znaleźć dowody potwierdzające tę teorię. Ta teoria stanowi ciekawą alternatywę w dyskusji o pochodzeniu pierwszego historycznego władcy Polski przed panowaniem Mieszka. Dowody są jednak nieliczne. Oparcie się możemy jedynie na zapiskach Galla Anonima, który jest jednym z głównych źródeł informacji o wczesnej historii państwa polskiego. Jego prace są bardzo cenne, lecz podlegają debatom i analizom historycznym, zwłaszcza w kontekście wiarygodności i dokładności przekazów dotyczących okresu przed Mieszkiem. Gall Anonim, znany również jako Anonim, tak zwany Gall, urodzony w X wieku, zmarł po roku 1116. Uważany jest za pierwszego polskiego kronikarza. Pomimo jego cudzoziemskiego pochodzenia, tożsamość i miejsce urodzenia Galla Anonima pozostają przedmiotem debat historyków. Hipotezy wskazują na północną Francję, południową Francję, a nawet północne Włochy lub Dalmację jako możliwe miejsca jego pochodzenia. Gall Anonim jest autorem Kroniki Polskiej, uznawanej za jedno z najcenniejszych dzieł literatury średniowiecznej Europy Środkowej. Jego dzieło jest pierwszym znaczącym utworem literatury polskiej, zawierającym najstarsze dzieje Polski. Kronika ta miała znaczący wpływ na późniejsze piśmiennictwo i kulturę polską, kształtując narodową tożsamość. Gall Anonim był człowiekiem gruntownie wykształconym, doskonale znającym Vulgar Latin oraz autorów starożytnych. Jego wykształcenie i wiedza widoczne są w jego kronice, która łączy tradycje klasyczne z dziejami Polski. Gall Anonim pozostaje postacią tajemniczą, mimo prób ustalenia jego dokładnej tożsamości. Jego styl pisania i odniesienia wciąż są przedmiotem badań i analiz historycznych. Gall Anonim był pierwszym, który opisał postać Popiela, uznawanego za jednego z pierwszych władców Polski, choć ta postać otoczona jest legendą i mitem. Historycy zgadzają się, że nie ma solidnych dowodów na istnienie Popiela, a opowieści o nim należy traktować z dużą ostrożnością jako legendę. Podobnie, opowieści o Piastach mogą być bardziej tradycją i legendą niż faktami historycznymi. Jednak sytuacja z Piastem jest nieco inna. Piast, protoplasta rzeczywiście panującego rodu, mógł być prawdziwą postacią, choć nie ma jednoznacznych dowodów potwierdzających jego istnienie. Gall Anonim przybył na dwór w XII wieku, nie znając polskiej tradycji, więc był zdany na relacje innych, co wpływa na wiarygodność jego zapisków. Jego zapiski są ogólnie uważane za wiarygodne, jednak w kontekście wczesnej historii Polski mogą być mniej dokładne z powodu krótkiego okresu. Gall Anonim chciał opowiedzieć o odległych czasach, opierając się na dostępnych mu opowieściach i legendach, co wpłynęło na treść jego dzieła. Анализируя записи Галла Анонима, нужно помнить об ограничениях и контексте их создания, а также о том, что они могут содержать легендарные и мифические элементы. Эти элементы были частью устной традиции не только в Польше, но и во всей Европе. Рассмотрим кратко легенду из хроники Галла Анонима. В Гнезно князь Попель организует праздник Пострижена для своих двух сыновей, важный языческий обряд для юношей 7 лет. Во время обряда мальчикам срезают волосы и дают взрослые имена.
а опеку над ними отец принимает от матери. На праздник приходят два таинственных странника, которых князь Попель приглашает в свой дворец, чтобы отметить события вместе. Странники отправляются в хижину бедного пахаря Пяста и его жены Ржепки, где их встречают гостеприимно, иначе, чем у князя. Во время пострижена сына Пяста происходит чудо, умножается еда и питье, в то время как у Попеля блюда исчезают. Пяст с разрешения странников приглашает князя Попеля на пир, который прибывает к простому крестьянину в дом. Во время обряда сын Пяста получает имя Симовит и со временем становится сильным и мудрым человеком. Легенда гласит, что Бог назначил Симовита князем Польши, а Попель с сыновьями был изгнан. Z księstwa Popiel jest prześladowany przez myszy. Ukrywając się w drewnianej wieży na wyspie, ginie zagryziony przez gryzonie. Ta opowieść ma ważne miejsce w polskiej tradycji. Ta historia, choć pełna elementów fantastycznych i mitycznych, jest fundamentem narodowej mitologii Polski. Przez długi czas była uznawana za prawdziwą przez polskich historyków. Gala Anonima wersja wydarzeń była traktowana jako jedyna słuszna. Wiedziano jednak, że zawiera pierwiastek legendy, ale to nie miało większego znaczenia. Nawet sceptyczni historycy uważali, że niemożliwe jest, by dwór Bolesława Krzywoustego nie znał historii panowania przed Mieszkiem I. Pamięć dynastyczna była wtedy bardzo ważna. Historycy sceptyczni nie podważają imion wcześniejszych władców. Według Gala Anonima następcą Siemowita był Lestek, a po nim władzę przejął jego syn Siemomysł, ojciec Mieszka I. Większość historyków uważa tych trzech przodków Mieszka za wiarygodne postacie, choć nie można jednoznacznie potwierdzić ich całkowitego istnienia. Można przyjąć z pewnym zastrzeżeniem, że istnieli. Gall Anonim opisuje ich losy skromnie, bez wynoszenia do rangi legend, co świadczy o jego rzetelności i uczciwości. Gall Anonim pisał tylko to, o czym był przekonany sam, unikając przesadnych legend i fantazji. Jego kronika jest ważnym źródłem wiedzy o wczesnej historii Polski. Autor zaznacza, że o czasach przed Mieszka pisze tylko to, co usłyszał od sędziwych starców. W ten sposób trochę odcina się od tych przekazów, nie traktując ich jako pewnik. Wielu historyków uważa, że Siemowit, Lestek oraz Siemomysł Mogą być postaciami historycznymi, ale ich przynależność do rodu Piastów nie jest jednoznaczna. Gall Anonim nie musiał wymyślać całej legendy. Mógł ją usłyszeć od kogoś z dworu Bolesława Krzywego, co wpływa na autentyczność i charakter opowieści. Opowieści Gala Anonima są cennym źródłem do zrozumienia wczesnej historii Polski. Lecz należy podchodzić do nich z ostrożnością ze względu na ich legendarny charakter. Trzeba mieć na uwadze ograniczenia wiedzy dostępnej w czasach Gala Anonima, co wpływa na dokładność przekazów i ich interpretację. Oprócz Gala Anonima istotną rolę w kształtowaniu rozumienia wczesnej historii Polski odegrali kronikarze tacy jak Wincenty Kadłubek czy Jan Długosz. Ich prace, choć cenne, opierały się także na opisach Gala Anonima, dodając wątki zgodne z potrzebami ówczesnych władców i regionów. Kroniki stały się narzędziem politycznym i kulturowym, służąc dynastii i podkreślając władzę oraz jedność regionów pod ich kontrolą. Wśród bogactwa legend i opowieści istnieje postać niezaprzeczalna i w pełni historyczna, potwierdzona licznymi źródłami. Mieszko I. Mieszko I stanowi fundament państwa polskiego i jest pierwszym historycznie potwierdzonym władcą tego kraju. Władca Polski Mieszko I jest kluczową postacią w historii państwa, otwierając pierwszy pewny rozdział dziejów Polski i jej kształtowania się jako narodu. Jego panowanie i działalność miały ogromny wpływ na rozwój polskiej państwowości, kultury oraz narodowej tożsamości, co jest fundamentem dzisiejszej Polski. Szczególną uwagę zasługuje chrzest Polski, będący ważnym wydarzeniem politycznym i religijnym, które zmieniło bieg historii kraju na zawsze. W kolejnym odcinku skupimy się na życiu, panowaniu i dziedzictwie Mieszka I, które pozostawił przyszłym pokoleniom Polaków jako fundament państwa. Dziękujemy za wysłuchanie naszej opowieści historycznej. Zachęcamy do subskrypcji kanału i zapraszamy do kolejnych odcinków, które odkryją więcej historii Polski.